<clears throat> Witajcie w SmartBee. To klub z zestawami eksperymentów dla małych odkrywców i dorosłych, gdzie wspólnie poznajemy fantastyczne oblicze nauki.
Zabawa!
No właśnie, w SmartBee Club nauka to pole do fantastycznej zabawy. Mam na imię Busy i razem z Fizzy odkryjemy z wami naukę w doświadczalny sposób.
Zrobimy wyrzutnie rakiet i zbudujemy podwodne babki z piasku.
Poznacie szalone oblicze chemii, biologii, fizyki oraz inne supermoce dziedzin STEM. Zamów zestaw z eksperymentami już teraz.
W subskrypcji co miesiąc nowy Bebop z eksperymentami do wykonania w domu.
Razem z nim ilustrowane instrukcje, fascynujące ciekawostki.
Oraz aplikacja SmartBee Club z rozszerzoną rzeczywistością.
Doświadczenia zostały zaprojektowane do wykonania we dwoje, by pierwsze zetknięcie z nauką było super przygodą.
To pierwszy tego typu program edukacyjny na świecie. Budujemy społeczność dzieci otwartych na nowe technologie, rozumiejących świat i nie bojących się go zmieniać.
Bo gdy nauka jest wokół nas, nie ma czegoś takiego jak nuda. Co miesiąc do zbadania kolejna supermoc nauki.
Uwolnij swoją ciekawość w domowym laboratorium SmartBee!